Miało nie być omówienia odcinek po odcinku, ale jak ten serial będzie trzymał taki poziom, to czemu by o nim nie pogadać? Daredevil, Odrodzenie, odcinek trzeci, zapraszam do oglądania. Poprzedni odcinek zostawił nas z małym cliffhangerem, albowiem Matt Murdock e, dał upust temu gniewowi, który trzymał i wdał się w bójkę ze skorumpowanymi policjantami, pomagając bardzo ważnemu świadkowi. I też Wilson Fisk próbuje pójść na terapię ze swoją żoną, bo ewidentnie tam jest coś nie tak. No i przechodząc do tego trzeciego odcinka, nie, tu będzie bezspoilerowo. Myślałem, że tutaj od razu tak jakby zobaczymy konsekwencje tego wybuchu Matta Murdocka, ale nie do końca. Tutaj zdecydowanie jeszcze bardziej na pierwszy plan niż w poprzednim odcinku wysuwa się sprawa sądowa Białego Tygrysa, który został oskarżony o wepchnięcie policjanta pod pociąg, co nie wyglądało ta, to tak do końca. I toczy się sprawa właśnie, wszyscy policjanci skorumpowani tam chcą, żeby on był winny. E, tutaj ze świadkiem są jakieś za, za, zawiłości. I to jest dosyć angażujące. Nie ma co mówić, fajnie się to oglądało. Cała ta właśnie batalia sądowa między tam właśnie tymi policjantami i naszym Mattem i Białym Tygrysem. To naprawdę było bardzo fajne, tak jak i samo zakończenie, bardzo satysfakcjonujące. Wyjątkowo mało w tym odcinku mamy Kingpina, ale w tych scenach, w których jest, najczęściej właśnie jest z Vanessą i tam dalej czuć tę tykającą bombę, nic tylko właśnie czekać, aż ona wybuchnie. I to jest też fajne w tym odcinku, że właśnie, kurde, próbujemy pokazać Kingpina, który on chce za wszelką cenę być tym dobrym burmistrzem, ale gdzieś tam ten jego, ta jego przestępcza przeszłość się cały czas odzywa. Mamy naprawdę bardzo fajne ujęcie na przykład na, na głupie ujęcie na kostki, takie wiecie, zakrwawione jak od pobicia jakiegoś czy coś, gdzieś tutaj zadrapane ujęcie na kostki Kingpina. Mówi nam coś, że on próbuje, ale gdzieś jeszcze w nim ten gangster właśnie siedzi, nie? To jest też bardzo fajne. Chociaż wolałbym naprawdę go trochę więcej w tym odcinku, żeby to bardziej między... Roz, było to bardziej rozłożone między Matta Murdocka a Wilsona Fiska. W tym odcinku jest go mniej. A wracając do sprawy właśnie White Tigera, Białego Tygrysa, to jest fajne, jak właśnie Przekonania, takie odczucia o byciu mścicielem Białego Tygrysa stoją w opozycji do tego, jak teraz postrzega sam siebie Matt Murdock, prawda? To jest, on chce być tym bohaterem, to jest, on czuje, że to jest nieodłączna część jego, gdzie Matt porzucił całą tą właśnie superbohaterskość, porzucił kostium na rzecz pomagania ludziom w inny sposób. To jest naprawdę bardzo fajne, takie, taki kontrast jest między nimi. Może jakąś lekcję wyciągnie z tego nasz główny bohater. No i tutaj też muszę pochwalić, kurczę, Charlie'ego Coxa, który gra właśnie Daredevila. Wcześniej widziałem go tylko w krótkiej scence w No Way Home i tam wiadomo w She-Hulk. No tutaj daje radę, tu naprawdę to fajnie wygląda, fajnie się go ogląda i ja chcę wiedzieć, co dalej z tymi bohaterami. Fajne w tym serialu jest też to, że co chwilę mamy jakieś przebitki właśnie tam z tej stacji telewizyjnej, czy jak to tam się nazywa, na, na ludzi, na zwykłych ludzi, tych szaraczków i na ich opinię, co się dzieje w tym Nowym Jorku. Tutaj wiadomo, ważny, tam gdzie się, gdzie ważne rzeczy odgrywają się właśnie w gabinecie burmistrza i na sali sądowej, tam gdzie nasi właśnie główni bohaterowie tego serialu e, toczą te właśnie potyczki i tak dalej. I jak na to reaguje miasto? Po prostu jak zwykły taki zamiatający ulicę człowiek, co on myśli o tym, że Daredevila nie ma, o co o Wilsonie Fisku, o White Tigerze, o tym, że faktycznie jest tu potrzebny i ludzie czują się bezpiecznie, gdy mogą wyjść wieczorem na miasto i wiedzą, że ktoś ich strzeże. Swoją drogą to jest też taki ciekawy motyw właśnie superbohaterowie przed sądem. Czy właśnie jakby postawić przed sądem takiego kapitana Amerykę, czy wiadomo coś, który zrobił coś złego, nie wiem, przypadkowo kogoś tam zabił, czy, czy no, przypadkowo kogoś zabił i czy mamy mu wybaczyć, ma zostać uniewinniony w, w trakcie rozprawy, bo jest superbohaterem, bo przez większość czasu właśnie pomagał i tak dalej, jest nam potrzebny. Czy jednak osądzamy go za ten jeden zły czyn? To jest właśnie bardzo ciekawe. Była właśnie okazja na to, żeby She-Hulk to zrobiła, ale wyszło jak wyszło. Tutaj wiadomo, nie będziemy mieli tam iluś tam superbohaterów z M C U, tylko skupiamy się tu i teraz na tych bohaterach. Szkoda, bo chciałbym takie coś zobaczyć. Warto też wspomnieć, że no nie ma w tym odcinku w ogóle akcji, w sensie naparzania się i tak dalej. Akcja właśnie dzieje się na sali sądowej i to jest dobre. Ja nawet na przykład nie, nie, po, nie potrzebuję tego, żeby teraz Matt Murdock wskoczył w strój Daredevila i się naparzał czy coś. Ja wolę właśnie takie krótkie sceny końcowe z drugiego odcinka i naprawdę angażującą sprawę sądową. Fajnie to jest napisane, fajnie. Poziom tego serialu zdecydowanie rośnie i to, z jakim cliffhangerem nas zostawili, to jest normalnie bezduszne, że my musimy czekać aż do następnego tygodnia, do następnej środy, żeby dowiedzieć się, co tam się odwaliło, bo no to jest nie fair, to jest nie fair, no. No ale trudno, taka rola seriali. I kurde, no chyba będą te odcinki jednak co tydzień, albo co najmniej w czwartek będą, bo naprawdę mi się to podoba. I coraz bardziej się skłaniam nad tym, żeby obejrzeć Netflixową wersję, bo wow, no to jest naprawdę fajne. Ode mnie to tyle, to będą naprawdę e, króciutkie filmiki, króciutkie recenzje bezspoilerowe, aby zachęcić Was do oglądania. Mam nadzieję, że mi się udało. Polecam i trzeba czekać do następnego tygodnia. No i oczywiście króciutka scena po napisach. Naprawdę, jeśli tak będzie, to będą odcinki co tydzień. Będzie recenzja, szybka, krótka recenzja Daredevila co tydzień. Postaram się bynajmniej tak robić. No i kurczę, cały czas ten na noże i Glass Onion mi chodzi po głowie. Jakoś coś, no ten materiał wyjdzie, na pewno wyjdzie. Nie wiem jeszcze kiedy, nie, nie będę tutaj obiecywał konkretnie kiedy. Ale dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego.